No trochę się za wami stęskniłem, przyznaję. Witam was z powrotem na kanale, na którym nie było przez ponad miesiąc filmów i już tłumaczę, dlaczego tak jest, żeby tutaj zbytnio nie przedłużać. Przede wszystkim chciałem sobie zrobić taki mały detoks YouTube'owy, to znaczy zająć się obowiązkami zawodowymi i rodzinnymi, które też mam, więc no niestety tutaj to musiało w końcu wyjść i też końcówka roku myślę, że jest dobrym takim etapem na takie lekkie zwolnienie tempa i zaplanowanie tego, jak ten 21 rok ma wyglądać. No i właśnie tutaj chciałbym się zatrzymać, bo w tym 2021 roku chciałbym, żeby ten kanał się rozwijał w trochę innym kierunku, nieco szybciej, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, natomiast na pewno mam jakąś wizję, którą chciałbym spełnić tutaj, ale też słowem wyjaśnienia, nie tylko dlatego, że chciałem sobie zrobić detoks YouTube'owy, te filmy się nie ukazywały. Miałem, jeżeli śledzicie Instagrama, to już wiecie, ale miałem taki mały wypadek związany z oczami. No i niestety dlatego też może być tak, że jestem nieostry dzisiaj, to wybaczcie, bo naprawdę nie jestem w stanie tego stwierdzić zbyt dobrze. Musiałem trochę przystopować, przez to też i póki co jeszcze z tym okiem nie jest tak dobrze, jak powinno być. Natomiast jeżeli no, tylko mi się uda wykurować jak najszybciej, bo nie mam wątpliwości co do tego, że tak będzie, no to wrócę do takiego pełnego trybu. Natomiast no, to też wpłynęło niestety na tę przerwę, która tutaj na kanale się pojawiła w publikacjach. A wracając do rdzenia dzisiejszego filmu, no to co będzie w tym 21 roku na kanale? Przede wszystkim oczywiście testy sprzętów, tak jak do tej pory, natomiast one będą trochę inaczej, co już widzicie, że pewne zmiany są wprowadzane, też techniczne. Niestety, tak jak wiecie, też ci mali youtuberzy mają problem z dostępem do sprzętu, do testów. Ja to postaram się jakoś obejść, może się uda, no mam nadzieję, że się uda i tutaj będziecie mieli więcej takiego contentu właśnie stricte testowego. Natomiast oprócz tego też pojawią się opinie, jakieś newsy ze świata technologii, bo tego też mi brakuje na tym moim kanale, po prostu chciałbym to robić i mam nadzieję, że to się pojawi z większą częstotliwością i że wam się ten content spodoba, ale też no co mam nadzieję, że nie będzie zbytnio kontrowersyjne, natomiast wiem, że nie wszyscy to lubią. Chciałbym więcej vlogów tutaj też przedstawiać wam, nawet takich lifestyle'owych, chociaż mam świadomość, że nie każdy to lubi i no po prostu najwyżej wyrazicie to w opiniach. No i zobaczymy, jeżeli się ten content przyjmie, to ok, jak nie, to nie. Natomiast tych vlogów chciałbym jednak trochę więcej robić.
No i oprócz tego oczywiście newsów, testów i tak dalej, to cały czas będzie kanał głównie technologiczny, no bo o to też w nim chodziło, natomiast chciałbym też od tej strony technicznej trochę pozmieniać, bo no byłem już tak blisko wymiany aparatu do nagrywania, no o kilka poziomów wyżej po prostu, natomiast niestety trafiły się też inne wydatki i to pilne, więc niestety ten projekt na razie się zatrzymał. Natomiast mam nadzieję, że w przeciągu pół roku uda się ten problem rozwiązać. No i oprócz tej zmiany też no, parę takich innych rzeczy chciałbym zmienić technicznych w tych filmach, żebyście ten content dostawali w jak najwyższym poziomie, na jakim mnie obecnie stać. No i mam nadzieję, że też rozwojowo to będzie szło w naturalnym tempie. Także ten 21 rok chciałbym, żeby był takim rokiem, no może nie przełomowym, bo to też złe słowo, natomiast takim rokiem ważnym dla tego kanału, żeby tego kontentu więcej się pojawiało, więcej filmów, no bo regularności tutaj ostatnio nie ma. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że ta przerwa była konieczna i że będziecie czekać na następne filmy, więc jeżeli nie obejrzeliście jeszcze poprzednich, to zachęcam i zachęcam Was do subskrypcji i do śledzenia mnie na Instagramie, bo tam jest trochę szybciej to wszystko pokazywane, co się dzieje na kanale. Plus też jest ten content trochę szerszy, więc jeżeli macie ochotę, to bardzo Was zachęcam do tego Instagrama, bo tam też możemy się wymieniać doświadczeniami, ale też możemy wspólnie tworzyć treści, bo tam możecie mi szybciej zadawać pytania, które warto by było na przykład odpowiedzieć na te pytania przy okazji testów sprzętu. Także mam nadzieję, że w lutym już przyjdzie do mnie Samsung S21, bo taki jest plan. Co prawda ten test nie będzie jakimś super świeżym testem, ale jestem bardzo ciekawy tego telefonu i no, od tego zaczniemy, mam nadzieję, ten przyszły miesiąc. No i w tym roku oby to wszystko szło tym torem, który ja sobie założyłem. Mam nadzieję, że trochę mi pomożecie w tym, więc subskrybujcie kanał, śledźcie Instagrama i dawajcie znać, jakie testy byście chcieli obejrzeć i co ciekawego słyszeliście ostatnio w świecie technologii, a ja postaram się przerobić to jakoś na filmy. Także dziękuję Wam bardzo za cierpliwość, trzymajcie się zdrowo, bo jak widzicie, to jest bardzo ważne. No i do zobaczenia.